Cześć, Olga Śmierzewska, Zmiany Mamy. Dzisiaj jestem tylko z jedną książką. Tylko z jedną książką, ale za to jaką? Sposób na matmę, sprytne metody plus mniej stresu równa się lepsze stopnie. To jest książka, no, moim zdaniem petarda. Książka, która jest napisana przez osobę, która dwukrotnie oblała egzaminy z matmy w szkole średniej. Więc jakby jest pisana z punktu widzenia kogoś, kto bardzo długo był przekonany, że matma jest nie dla niego. Więc jeśli wasze dzieci są na tym etapie, że już wiedzą, że one nie są dobre z matmy i że matma to jest ich najgorszy, najmniej ulubiony przedmiot, to, to jest książka dla, dla waszych dzieci w takim razie. To jest książka, która ma jakby dwie, dwie części. I to mi się wydaje bardzo, bardzo istotne, bo pierwsza część to jest taka jakby takie rady, sposoby na to, jak, jak się uczyć, jak dobrze tą, tę wiedzę pozyskiwać. Ona jest zatytułowana Sposób na samego siebie i tu jest o zdrowiu, o odpoczynku, o różnych stylach nauki, o sposobach na lekcje, na pamięć, na zadania domowe, na, na stopnie. Różne porady, całkiem sensowne moim zdaniem, które pomogą jakby, mogą pomóc zbudować różne nawyki związane z, z nauką i trochę y, odczarować, myślę, też y, tę naukę jako takie bezsensowne y, i nielubiane zakuwanie. Myślę też, że y, ta druga część, która jest już taka, bym powiedziała, stricte naukowa, y, też dużo y, różnym dzieciom może dać. Bo tutaj ta część druga to jest sposób na, sposób na matematykę. Tu są liczby, dodawanie, odejmowanie, mnożenie, dzielenie, ułamki, ułamki dziesiętne i procenty. Na okładce jest informacja, że to jest książka jakby polecana uczniom od klas trzecich do klas szóstych. To jest też moja odpowiedź na wczorajsze pytanie pewnego taty Tomka, którego serdecznie pozdrawiam, czy to będzie dobra książka dla czternastolatki, czyli dla siódmoklasistki. Powiem tak, że jeśli ktoś w siódmej klasie w miarę dobrze radzi sobie z matmą, to tej książki nie potrzebuje, chociaż pewnie wiele, wiele tych porad z tej pierwszej części o tym, jak, jak się uczyć, mogą, mogłyby być przydatne. Natomiast jeśli ktoś w siódmej klasie czuje, czy, czy rodzice widzą, albo nauczyciel to stwierdza, że ten ktoś ma jakieś duże zaległości, jakieś tematy, z którymi sobie nie radzi, to to jest bardzo dobra książka do tego, żeby wrócić i te rzeczy przerobić w bardzo fajny sposób, bo sam jakby layout tej książki jest, jest świetny. Tu jest dużo takich kolorów, to nie jest jakaś taka cegła, która jakby bita strona tekstu, która po prostu odstrasza. Wszystko jest kolorowe, ale nie jest jakby takie dziecinne. Jest jasno wytłumaczone. Krok po kroku różne rzeczy jakby pro, autorka prowadzi nas. Różne takie tipy w tych dymkach się, się pojawiają. Tłumaczone tu są, wydawałoby się, proste rzeczy, ale dla właśnie często jest tak, że ci, te osoby, które, które jakby są kiepskie z matematyki i, i tej matematyki nie lubią, właśnie na tych prostych rzeczach się wykładają, ucząc się rzeczy już nieco trudniejszych. Więc to jest książka dla tych wszystkich, którzy mają z matematyki dużą, dużą obsuwę i muszą wrócić, czegoś się pouczyć, coś zrozumieć, ale także dla tych, którzy po prostu przechodzą przez tą matematykę i chcą jakby rozumieć ją lepiej albo wcześniej. Także to, myślę, że to jest też świetna książka dla rodziców, którzy uczą dzieci w edukacji domowej, bo pewne rzeczy, pewne koncepcje są bardzo dobrze wytłumaczone. Jakby ja na przykład bardzo często mam taką trudność, jakby jak pewne rzeczy przedstawić, jakich słów użyć, żeby coś, co dla mnie jest jasne i oczywiste, było też zrozumiałe dla, dla dziecka, któremu to tłumaczę, i ta książka może być w tym bardzo pomocna. Także polecam. Aha, i jeszcze na koniec Wam powiem, że tę książkę poleca również Przemek Staroń, nauczyciel roku dwa tysiące osiemnastego. Także ja bardzo cenię tego pana i to jest dla mnie jeszcze taki jakby wisienka, wisienka na torcie i jakby taka pewność, że to jest rzeczywiście dobra, dobra rzecz. Także polecam z całego serca. Sposób na matmę. Warto. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia następnym razem.